Nie trzeba udowadniać, że istnieje zło i nie trzeba udowadniać, że istnieje zło osobowe, ponieważ kiedy zobaczymy, w jaki sposób ludzie funkcjonują, w jaki sposób są w stanie wyrządzać sobie krzywdę, to dokładnie rozumiemy, że to, o czym dzisiaj mówił święty Paweł, że nie toczymy walki przeciw ciału i krwi, ale przeciwko panom ciemności, zwierzchnościom, które ten świat próbują inaczej zorganizować. Oczywiście nie ma teorii spiskowej w tym wszystkim. Otóż jest jeden zwycięzca, Jezus Chrystus, i dlatego my chcemy ubrać w pełni Jego zbroję. To znaczy chcemy razem z Nim chodzić po to, żeby On w miłości ojcowskiej ochraniał nas przed działaniem jakiegokolwiek zła.